Cześć, witajcie, zabieram Was na zakupy ze mną. Jestem w Pepco. Z tego miejsca proszę Was o zasubskrybowanie mojego kanału z dzwoneczkiem, zostawienie jakichś e, śladu po sobie, e, uśmiech, serduszko, jak nie macie czasu, oraz do polubienia Instagrama. Link macie pod filmem. Jest tam wiele rzeczy, których, e, no, stylizacji, których nie ma na YouTubie u mnie. dwadzieścia pięć złotych. Beach bag. Patrzcie. Fajna cena, wam powiem. dwadzieścia pięć złotych. Dobra. Bo ma tak wiele kieszeni ta torba. Słuchajcie, fajna jest. Patrzcie na suwak. Na plaży taka. Jest zielona, żółta i pomarańczowa. Słuchajcie, podoba mi się ta pomarańczowa bardzo. Pomarańcz jest modny, żółta też mi się podoba. No, słuchajcie, fajna taka torba. Coś innego w każdym razie. No i tak, mamy takie poduszki po dwie na meble ogrodowe na przykład, ale jakieś inne krzesła. dwanaście złotych i taka kolorystyka jest. Mamy takie grubsze, jak ktoś woli. To jest cięższe w ogóle, stabilniejsze, czterdzieści złotych. Już takie grubsze. Jestem ciekawa te w jakiej cenie, bo te są takie kolorowe, ale chyba też tak dwadzieścia złotych. Bardzo ładne są. Powiem wam, ładne kolory w ogóle. No i co to jest? Słuchajcie, to jakiś za pięćdziesiąt złotych na piknik, słuchajcie. Taki koc piknikowy. No i w dobrej cenie za czterdzieści złotych na takie meble ogrodowe. Są takie, słuchajcie, materacyki. A co to jest to? Jezu, słuchajcie, tu jest mało miejsca w tym sklepie. Zastanawiam się, co to jest. Nie wiem. Dajcie znać, co obstawiacie. Ja nie będę zgadywać. Nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze. Taki pojemniczek. No i słuchajcie, kosmetyczki. Taką mamy za piętnaście złotych. Bikini bag. O, żeby dać strój kąpielowy. Dobra, spoko. Kolejna kosmetyczka, są dwie. Też fajnie. Cena piętnaście złotych. Jest fioletowa. No i cóż to jest to? Trawer. O, organizer taki. Za piętnaście złotych. I taka kosmetyczka ala męska. piętnaście złotych.
O, słuchajcie, fajny jest, patrzcie. Za dwadzieścia pięć złotych taki ręcznik z myszką Miki. Śliczny jest, a te ręczniki już bez myszki Miki, jaka cena? Te są za trzydzieści złotych. O, i czekajcie, tu jest chyba taki ręcznik szybko schnący. One są też w Decathlonie za trzydzieści złotych. Mało miejsca zajmują, szybko wyschną. Tak, te wkłady mam, powiem wam. Sprawdziły się u mnie w tamtym roku, cztery złote do lodówek takich albo do jakiejś torby takiej termicznej, żeby trzymało zimno. Tutaj mamy, patrzcie, przeciwdeszczowy taki płaszczyk za dwa złote. Fajna cena, patrzcie. O, mamy wiatraczek za dwanaście złotych. To jest wszystko, słuchajcie, pomyślane do podróży. Travel, butelki takie za osiem złotych. Ale słuchajcie, one są bardzo małe. Nie wiem, co bym tam miała przechowywać. Hmm, takie bidony za dziesięć złotych to bardziej. Bo tu można lód wsypać albo jakieś owoce. Super. No i takie ciekawe, słuchajcie, plastikowe butelki, ale ładnie wyglądają, bo mają fajny ten korek. Za cztery złote. Bardzo ładnie wyglądają, patrzcie. O. No i słuchajcie, taki materac za czterdzieści złotych jest. I takie, słuchajcie, na szyję poduchy za trzydzieści trzy złote, które się przydadzą w podróży. Ale one są bardzo miękkie, fajne, ale ja preferuję takie dmuchane, które mało miejsca zajmują. No bo to trzeba gdzieś schować. Bardzo miłe są, wam powiem, one w dotyku. trzydzieści pięć złotych. No i jestem ciekawa, co tam jest to u góry. Cóż to jest? A, takie poduchy, słuchajcie. One były w tamtym roku z takim, z takim wypełnieniem, ale taka kasza, taki styropian, siedemnaście złotych. Bardzo jest to miłe, wam powiem. I takie jest w dotyku. No i mamy taki piknikowy matę za dwadzieścia złotych. To fajna cena, a, słuchajcie. I tutaj mamy też taką matę za czterdzieści pięć złotych. Tu już każdy sobie może dobrać po prostu jaką chce, jaki kolor i w jakiej cenie. I tak się prezentują takie rzeczy, słuchajcie, też plażowe. O, i tutaj mamy koszulkę z nowości. Patrzcie, też taka plażowa muszle. O, na dole ma taką koronkę.
I zobaczymy cenę. dwadzieścia złotych. Bardzo fajna. I słuchajcie, jeśli tematyka plażowa, to jeszcze klapki. Wam pokażę. Japonki. Dla dziewczynek za dwanaście złotych, za dziesięć. Takie buciki za siedemnaście. O. I śliczne kapciuszki za dwadzieścia. Jejku, patrzcie, jakie piękne. Miś Puchatek rządzi. Za dwadzieścia pięć, bardzo śliczne. Te z futrem, słuchajcie. Modne, za dwadzieścia złotych. O, mój pies by miał co robić z tym futrem. E, przecież by nie darował mi. No i kochani, mm, te klapki mogę polecić, bo już je miałam. I cena siedemnaście, no to fajna cena, powiem wam. No i te futrzane bardzo mi się podobają, wam je już pokazywałam i cena dwadzieścia pięć złotych. Też bardzo takie przyjemne, fajne. O, i tak to się, słuchajcie, wszystko prezentuje. Te wam pokazywałam za dwadzieścia, te uważam, że są przepiękne i kosztują trzydzieści. Są przepiękne z psami, no cud. Słuchajcie. O, i tak wam jeszcze to wszystko, słuchajcie, objadę. I na te, słuchajcie, rzeczy. Ta torba jest dla mnie plażowa hitem. Bardzo jest taka fajna. Ma dużo przegródek i ja wam życzę z tego miejsca cudnego, miłego dnia i do następnego. Cześć!